Dzień dobry, witam Was serdecznie na dzisiejszych zajęciach. Zrobimy sobie taką choineczkę, którą możemy wykorzystać, na przykład przykleić i zrobić z tego kartkę świąteczną. Robimy sobie dwanaście oczek łańcuszka, z, łańcusz-, z łańcuszka robimy sobie kółeczko. Na kółeczku robimy sześć słupeczków normalnych, siódmy podwójny, taki wysoki, raz, dwa, dwa i dwa. I znowu robimy sz-, sześć normalnych słupeczków. Raz. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka i robimy sobie słupeczki podwójne. Raz, raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka i znowu podwójny słupeczek. Raz, dwa, trzy, cztery i podwójny słupeczek. Raz, dwa, oczka łańcuszka. Łączymy to w całość. Raz, dwa oczka łańcuszka. Odwracamy pracę i robimy sobie teraz podwójny słupeczek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. W tym samym podwójny słupeczek. Na początku robimy podwójne słupeczki, dwa. Później robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka i podwójne słupeczki. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, podwójne słupeczki. Raz, dwa, trzy, cztery. I na końcu robimy podwójne, ale dwa słupeczki. Jeden podwójny. Raz, dwa, trzy, cztery i w tym samym jeszcze jeden. Choineczkę sobie robimy i o wielkości jakiej chcemy. Jak chcemy większą choineczkę, to robimy sobie jeszcze jeden rząd albo dwa rzędy. Ja zrobiłam tu taką malutką. Tu jest właśnie ta choineczka mała. Tu jest ta średnia, a tu jest duża. Jak się dobrze przyjrzymy, to to widać. I zakończymy choineczkę półsłupeczkiem.
Raz, dwa, trzy. Półsłupki nienawijane. I to środeczka. Raz, dwa, trzy. Dwa, raz, dwa, trzy. O, tu mamy obrobione grubym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W szóstym, nad szóstym słupeczkiem robimy oczko łańcuszka i robimy sobie nóżkę choinki. Raz, półsłupkiem, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, półsłupeczka, jedno oczko łańcuszka i odwracamy. I znowu sobie robimy półsłupkiem i tak powstaje nóżka choinki. Tak wygląda choineczka. Możemy zrobić jeszcze łańcuszek i choineczkę powiesić na choineczkę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.